Tania pompa ciepła. Przypadek, który stanął na mojej drodze. Zapraszam, może ku przestrodze. Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Sprawdzone i niepolecone także. Jeden kolega mój, instalator, który nie ma uprawnień gazowych, zaprosił mnie do współpracy, abym podłączył mu tanią pompę freonową. Podłączył freonową tanią pompę. I jakie zdumienie mnie ogarnęło, kiedy ustawiliśmy tą pompę, chciałem podłączyć ją z, z dołu albo z tyłu oczywiście i okazało się, że jest to niemożliwe. Konstrukcja tej jednostki zewnętrznej nie pozwala na to, aby przewody freonowe wychodziły z innego miejsca niż tak jak teraz widać na obrazku z przodu, z boku lub całkowicie z przodu. Nie mogą iść nawet od dołu, mogą iść tylko w dwóch kierunkach. To po prostu genialne. No, nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem i mam nadzieję, że już więcej nie będę takiego czegoś oglądał. Zrobienie tu jakoś estetycznie tego połączenia, jedna rzecz to jest zrobienie szczelnie, ale estetycznie to jest po prostu niemożliwe. Widzicie Państwo, panowie instalatorzy, jak to jest wykonane. Pozdrawiam. Nowato, sprawdzone, polecone na nie.